Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie i gorąco na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać grę, która będzie miała swoją tak jakby zbiórkę na Kickstarterze już czwartego maja. Jest to gra Toerkk. Autorem i projektantem ilustracji jest jedna osoba, Andrzej Dybowski, który właśnie zaprojektował tą grę. Gra, w której gracze wcielają się w jednego z krasnoludów i będą starali się dokopać do mistycznego artefaktu, ewentualnie wyeliminować pozostałych swoich współgraczy. Więc zapraszam Was gorąco na materiał. Zobaczcie, jak prezentują się zasady, jak to wszystko wygląda. No i na koniec coś ode mnie. Tak prezentuje się gra po rozłożeniu. Jeżeli grają dwie osoby, możemy grać w grę również w cztery osoby, dwóch na dwóch. Każdy z graczy na początku dostaje losowo jedną postać, kartę postaci. Karty postaci, jeżeli chodzi o tory, są takie same, czyli mamy dziesięć punktów życia i tutaj tor wykopania ziemi. Na każdym takim polu torze ustawiamy jeden ze znaczników. Natomiast każda z postaci ma jakieś unikalne zdolności, które będziemy mogli aktywować podczas gry w dowolnym momencie, odrzucając odpowiednią liczbę żetonów. Następnie każdy z graczy otrzymuje od taką samą talię kart, czy postaci oraz akcji. Tasujemy te karty oddzielnie, umieszczamy na razie w pobliżu naszej postaci. Każdy z graczy zacznie również z jednym wojownikiem na polu gry, więc takiego wojownika należy wyjąć z talii i wyłożyć. W pobliżu umieszczamy żetony, kostkę oraz potasowaną talię lokacji. Każdy z graczy będzie teraz dobierał startowo rękę. Gracz, który rozpoczyna, otrzymuje jedną kartę postaci oraz trzy karty akcji, natomiast gracz drugi otrzyma jedną kartę postaci oraz cztery karty akcji i jesteśmy gotowi do gry. Rozgrywka jest bardzo prosta i szybka. Celem gry jest ewentualnie wyeliminowanie bohatera przeciwnika, czyli doprowadzenie znacznika do zera, ewentualnie wykopania dwudziestu bądź też więcej punktów ziemi. Gracz w swojej kolejce, pomijając pierwszą rundę, zawsze dobiera jedną kartę postaci i jedną kartę akcji. Następnie, jeżeli jest to pierwszy gracz, wtedy odkrywa wierzchnią kartę lokacji i czyta jej treść. Następnie sprawę wykonuje test, rzucając kostką. Jeżeli gracz wyrzuci jeden, dwa lub trzy, wtedy ta karta oddziaływuje na gracza. Jeżeli cztery, pięć, sześć, niestety ta karta nie działa na niego. Karty lokacji są zarówno pozytywne, jak i negatywne. Teraz gracz ma możliwość zagrania dowolnej liczby kart postaci na swoje pole gry. Kosztów żadnych nie ma, ale mamy różne, różne postacie. Tak jak mówiłem na początku, mamy kartę wojownika, który może atakować i blokować. Mamy górnika, który może kopać, ale nie może, może kopać, blokować, ale nie może atakować. Natomiast dowódca jest tak jakby wszechstronnym krasnoludem i potrafi zarówno blokować, atakować, kopać, a nawet kraść. O chwilę, za chwilę Wam o tym powiem. I teraz gracz ma możliwość zagrania dowolnej ilości kart. No i przypuśćmy, zagrywa, bo na ręku ma takiego górnika. I teraz gracz może wykonać kopanie. Kopanie polega na tym, że za każdego górnika i dowódcę gracz może wykopać jeden punkt ziemi, zaznaczając to na swojej karcie postaci. Kiedy to zrobi, przechodzi do kolejnej czynności, czyli do walki. Ale zanim przejdziemy do walki, gracz ma na ręku również karty akcji. One są przeróżne, dają różne efekty i mogą być zagrane w dowolnym momencie w swojej turze, jak i w turze przeciwnika. I taką kartę trzeba rozpatrzyć od razu, od początku do końca, a następnie odrzucić ją na swój stos kart odrzuconych. Jeżeli wyczerpie się nam talia kart akcji, przetasowujemy odrzucone karty i tworzymy nową talię. To samo tyczy się również naszych kart postaci. Jak wygląda walka? Gracz, który atakuje, musi teraz zadeklarować, którą kartę postaci atakuje. Jak zapewne wiecie, już mówiłem, wojownikiem oraz przywódcą, dowódcą można atakować, a gracz, który się broni, może zadeklarować, którymi kartami postaci będzie się bronił przed atakiem. Bronić zarówno może górnik, wojownik oraz przywódca. I przypuśćmy dla przykładu, ten gracz chciałby zaatakować e, tego górnika. Postać, która jest atakowana, nie może blokować innych e, postaci atakujących. Czyli mamy tutaj konflikt. Gracz, chcąc obronić tego górnika, może wysunąć na obronę tego oto wojownika. Wtedy oni się ścierają i zostają zabici, bo każda postać tak ma naprawdę jedno życie. Następnie, kiedy zabijemy jakąś postać, zlikwidujemy jakąś postać, za nagrodę otrzymujemy jeden żeton. Te żetony zbieramy i tak jak mówiłem, każda z postaci ma jakieś unikalne zdolności. I dzięki odpowiedniej ilości odrzuconych żetonów możemy wykonać akcję tej postaci. Dobrze, e, także tak wygląda e, walka. Co się dzieje, kiedy atakujący atakuje naszego bohatera i nie jest blokowany? Wtedy po prostu musimy zaznaczyć na naszej karcie postaci, że ten bohater otrzymał rany. Kiedy gracz skończy atak, przechodzimy do tury przeciwnika i on również dobiera karty, sprawdza test i może zagrywać karty i wykonać atak. Gramy tak, jak mówiłem na początku, gramy do momentu, kiedy któryś z graczy wykopie dwadzieścia lub więcej ziemi, ewentualnie pokona przeciwnika.
Gra Toerkk, jak widzieliście, jest bardzo szybką, prostą w nauce grą karcianą. Jest to gra bardziej dla graczy, którzy dopiero będą chcieli zapoznać się z tego typu mechanikami, czyli gry takiej bitewniakowej, karcianej. Raczej osoby, które już znają tego typu gry, są graczami, którzy naprawdę grają w bardzo zaawansowane gry tego typu. Raczej tutaj nic ciekawego nie zobaczą, bo raczej właśnie kierowana jest gracz, ta gra dla graczy takich z początkujących, wchodzących w świat gier planszowych i w takim kierunku będziemy tę grę e, oceniać. Gra Toerkk przede wszystkim e, zachwyca swoimi grafikami. No tutaj naprawdę e, one wyglądają rewelacyjnie, już na poziomie prototypu to wygląda świetnie, e, jest na czym oko zawiesić, m, karty są prześliczne, e, to zarówno i krasnoludy, jak i lokacje, no naprawdę jest tu kawał dobrej roboty, więc myślę, że jeszcze to zostanie fajnie wydane, no to myślę, że ma się tutaj czym gra pochwalić. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, w grę możemy grać od dwóch do czterech graczy i są tak naprawdę trzy tryby. Albo gramy jeden na jednego, albo w takiej współpracy dwóch na dwóch, ewentualnie wszyscy na jednego. To jest bardzo ciekawe, bo powoduje, że ta gra mo- może stać się bardziej taka regrywalna, że możemy w różnych wariantach grać. Zazwyczaj tego typu gry są dwuosobowe, a tutaj po prostu możemy sobie się tłuc nawzajem, sobie poprzeszkadzać jeden na jednego, może się zdarzać jakieś takie wspólne ataki na innych graczy, takie między nad stołem sojusze. Jeżeli gramy w dwóch na dwóch, wtedy musimy wspólnie współpracować, mamy jedno pole bitwy i musimy odpowiednio tutaj wykonywać tą, tą walkę i to jest bardzo, bardzo ciekawe. No, rozgrywka dwuosobowa jest klasyczna, po prostu jeden na jednego tłuczemy się i naprawdę wygląda to dobrze. E, Ogólnie, jak mówiłem, zasady nie są trudne, łatwo je na wytłumaczyć, niemniej jednak jeden aspekt gry może powodować troszeczkę trudności. Chodzi o te trzy klasy postaci: wojownika, górnika i dowódcę. Tutaj musimy cały czas zapamiętać, który może atakować, który się może bronić, a który może atakować, bronić i jeszcze kraść. Więc tutaj, tutaj musimy cały czas to zapamiętywać. Jest to napisane w tabelce, chociaż moim zdaniem najfajniejszym rozwiązaniem byłoby umieszczenie jakiejkolwiek ikonografii na tych kartach, tarczy, miecza i wtedy już byśmy wiedzieli, że ta postać może blokować, może atakować. Prosty zabieg, a ułatwiający moim zdaniem cały zabieg rozgrywki. Dodatkowo Jeżeli chodzi o, o tą grę, to czas rozgrywki jest bardzo szybka, bo możemy spokojnie się zmieścić w dwadzieścia minut, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę, jeżeli znamy dokładnie zasady. Naprawdę te tury, wszystko pięknie, fajnie e, prze, przebiega, nie stoimy zbyt długo, naprawdę te akcje są klarowne, mamy akcje, wykonujemy, co jest na karcie, to robimy, nie ma żadnych jakichś sprzecznych informacji, więc naprawdę to też sobie e, cenię. Co jest troszeczkę też moim zdaniem by byłoby fajne w tej grze, żebyśmy na przykład mogli mieć jakieś te karty, te talie rozróżnicowane. Tutaj każdy z graczy siada do gry z taką samą talią wojowników, tych kart postaci i karty akcji. Jedyną jaką rzeczą nas to różni, to, że otrzymujemy jakąś tam kartę postaci, która ma jakieś dodatkowe zdolności i raczej pod tym kierunku będziemy naszą strategię e, szli w taką strategię jak nasza postać. E, z drugiej strony fajnie by było, żeby do każdej talii przypuśćmy kilka e, jakichś innych kart akcji e, wprowadzić, żeby po prostu było wiadomo, że ta postać ma jakieś tam specjalne zdolności i będziemy mogli zagrać w tą e, jakąś odpowiednią kartę, czy to tylko i wyłącznie ta postać ma. Fajny zabieg, myślę, że nie, nie było to by jakaś trudność, a fajnie by urozmaiciło rozgrywkę. Fajnie mamy również, że są dostępne te karty lokacji, które wpływają na graczy. Tutaj musimy zdecydować, rzucając kostką, czy to zadziała na gracza, czy nie. Także też mamy taki element niepewności w tej rozgrywce. Niemniej jednak bardzo sobie chwalę tą grę. Jest bardzo fajna, szybka, bardzo fajna gra, jeżeli chodzi o wprowadzenie graczy w tego typu rozgrywkę, czyli w takie karciane bitewniaki. Proste zabiegi, ładne wykonanie, szybka w nauce powoduje, że gra Toerkk naprawdę może być na radarze wielu, wielu graczy, zwłaszcza tych graczy takich casualowych, graczy, którzy dopiero wchodzą w gry planszowe. Myślę, że to jest taki target właśnie tej gry i myślę, że tym osobom naprawdę ta gra przypadnie do gustu. Nam gra się podobało, grało nam się bardzo przyjemnie. Myślę, że warto się tą grą zainteresować. Także na dziś to wszystko. Zapraszamy Was serdecznie na kolejne materiały, na kolejne recenzje. Zapraszam również Was do subskrypcji kanału. Kliknijcie w dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że już są kolejne materiały. No i oczywiście trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.